Wszyscy mają relaks, mam i ja. I to już numer 39 relaksu od wydawnictwa Labrum. Cytując klasyka, kiedy to się stanęło? Już 39 numer magazynu Relax od wydawnictwa Labrum zawitał na polski rynek, a ja dzisiaj zapraszam Was na przegląd magazynu Relax, w którym przejrzymy sobie komiksy, pokomentujemy sobie, który z tych komiksów się Wam podoba, a który niekoniecznie. I w ten sposób będziecie w stanie zdecydować, czy ten numer magazynu jest dla Was, czy być może na przykład nie jesteście jeszcze pewni, czy chcecie kupić teraz, czy być może w jakimś większym pakiecie. Dlatego nie czekamy, przeglądamy. Okładka najnowszego numeru magazynu Relax numeru 39 jest bardzo, bardzo zwracająca uwagę. Jest bardzo komiksowa, bardzo intensywna i ma zaledwie kilka kolorów, ale to powoduje, że jest dość mocno zauważalna. To oczywiście działa na korzyść magazynu, ale najważniejsze jest nie to, co jest na okładce, ale najważniejsze jest to, co znajduje się w środku. A początek w tym 39 numerze jest naprawdę mocny, ponieważ zaczynamy od komiksów nagrody Eisnera, a konkretnie od shortów, które są nagradzane nagrodą Eisnera. Jeżeli jesteście zafascynowani komiksem, powinniście bardzo dobrze wiedzieć, czym jest nagroda Eisnera. Jest to niezwykle utytułowana nagroda, którą rozdaje się komiksiarzom na całym świecie i rozdaje się ją naprawdę bardzo ciekawym komiksom i interesującym, takim, które już w tym momencie są klasykami i nie zdziwiłabym się, gdyby w pewnym momencie trafiły dosłownie do lektur szkolnych. Powinny też zdecydowanie trafić do lektur szkolnych w Polsce, ponieważ wiele z takich komiksów opowiada wielowymiarowe i bardzo ciekawe historie. Ale wracając do komiksów, które znajdują się akurat w magazynie, znalazły się tutaj dwa komiksy i pierwszym z nich, który jest opublikowany w tym magazynie, jest to Otzi Beta. I przepraszam, popełniłam błąd, tytuł tego komiksu to Potrzebowałam zniżek, co w sumie doskonale opisuje fabułę tego komiksu. Z kolei autorem komiksu zarówno pod względem scenariuszu, jak i rysunków jest Connor Willumsen i zarówno scenariusz, jak i rysunki są bardzo ciekawe. Ten krótki komiks opowiada nam losy pewnej absolwentki studiów, która po zakończeniu ich jest freelancerką i nie ma pieniędzy, ponieważ ma na koncie kredyt studencki i życie do ogarnięcia. Decyduje się wziąć udział w eksperymentalnym projekcie i założyć pewien skafander, który właśnie nosi nazwę Otzi. Jest to skafander, który daje jej spore zniżki i wiele korzyści finansowych, ale z drugiej strony bardzo mocno ingeruje w jej życie osobiste, a także w jej przeszłość, jak i przyszłość. Jest to bardzo króciutki komiks, ale taki, który pozostawia nas po przeczytaniu z wieloma przemyśleniami i zdecydowanie bardzo polecam, ponieważ jest to wprawdzie bardzo krótka pozycja, ale niezwykle interesująca i jest to naprawdę mocny początek, jeżeli chodzi o najnowszy numer magazynu Relax. Kolejny komiks, który znalazł się w tym magazynie i jest również shortem nagrodzonym nagrodą Eisnera, jest komiks pod tytułem Ogrodnicy. Bardzo ciekawy i interesujący i krótki komiks, który w sumie nie ma bardzo skomplikowanej fabuły, ale jest raczej opowieścią o dwójce młodych chłopców, chłopaków, którzy przeżywają swoje młodzieńcze przygody. Chyba najlepiej ten komiks opisuje ten cały jeden kadr na całą jedną stronę, który przedstawia naszych głównych bohaterów, którzy buszują w krzakach i co rusz znajdują jakiś skarb. Jeżeli pamiętacie swoje dziecięce lata, kiedy wałęsaliście się być może po jakimś parku, na przykład albo po jakimś lesie i dosłownie co dwa kroki znajdowaliście skarby, które absolutnie odmieniały wasze życie, przynajmniej na te najbliższe 5 minut, które fascynował was ten skarb, to myślę, że świetnie odnajdziecie się w trakcie czytania tego komiksu. Na kolejnych stronach magazynu czeka nas naprawdę niezwykła podróż, bo nie tylko i wyłącznie podróż w stronę bloku wschodniego, to jeszcze w dodatku podróż w przeszłość, ze względu na to, że mamy tutaj króciutki artykuł, który poprzedza nam komiks Lana w kosmosie. A Lana w kosmosie to komiks, który już jakiś czas temu w relaksie się ukazał, w tym starym, starym relaksie i to jeszcze w dodatku pokolorowany i z ocenzurowaną postacią głównej bohaterki, która była znacznie bardziej ubrana, ale dlaczego? Tego nikt nie wie. Jedno jest pewne, jeżeli jesteście zainteresowani poznaniem oryginalnej Lany w kosmosie, która jest jednym z ciekawszych przedstawicieli węgierskiego rynku komiksowego, to polecam ten numer magazynu Relax, ponieważ jest to naprawdę niesamowita perełka, myślę. Nie dość, że wygląda świetnie, jeżeli chodzi o stronę graficzną, to jeszcze jest to przedstawiciel dla mnie takiej bardzo lubianej kategorii opowieści komiksowych, jak i filmowych, które już obecnie nie są robione, kiedy to drużyna bohaterów leci w kosmos w jakiejś kapsule i zawsze jest tam bardzo, bardzo atrakcyjna jakaś pani kapitan albo na przykład bardzo atrakcyjna załogantka i ma na sobie niezwykle obcisły skafander. Dosłownie poczułam się odrobinkę, jakbym czytała Barbarellę, czytając ten komiks, bo ma to dokładnie taki sam klimat. Nie jest to dokładnie Barbarella i nie oczekujcie, że tutaj główna bohaterka będzie tak chętnie zrzucać ciuchy jak Barbarella, ale bardzo fajny komiks, który jest przedstawicielem swoich czasów, tak bym to określiła. Na kolejnych dwóch stronach coś dla miłośników felietonów. Jest to krótki felieton pod tytułem To nie utopia w wykonaniu człowieka z popkultury na temat naszego rynku komiksowego. Myślę, że zawsze warto poznać opinię na temat rynku komiksowego, polskiego rynku komiksowego, kogoś, kto naprawdę już bardzo długo obserwuje ten rynek komiksowy, bo ja muszę przyznać, że ja nie jestem aż takim, wiecie, wieloletnim bywalcem i dopiero być może w przyszłości będę mogła pisać takie felietony. W każdym razie warto przeczytać. Czym byłby najnowszy numer magazynu Relax bez jednego komiksu w wykonaniu Chodorowskiego? Ponownie zapuszczamy się w odmęty umysłu scenarzysty Chodorowskiego, a także rysunków w wykonaniu Adi Granow, który zabiera nas w stronę mistrzów przeznaczenia.
A kim są mistrzowie przeznaczenia? Dowiecie się z tego kilkustronicowego komiksu, który przedstawia nam losy pewnego pilota. I są tutaj typowe zabiegi Chodorowskiego, tak bym to określiła. Mamy oczywiście ogromną siłę przeznaczenia, mamy tajemnicze istoty, które decydują o życiu i śmierci i bardzo zdeterminowanego głównego bohatera, który podąża w stronę przygody, a także w pewnym momencie oczywiście bardzo atrakcyjną drugą główną bohaterkę. Czyli wszystkie te składniki, które znamy i lubimy, jeżeli czytacie Chodorowskiego, to musicie po prostu wymieszać w kotle Chodorowskiego i wyciągnąć na przykład 4 tematy i wszystkie one tutaj się znajdują. Jeżeli z pozoru brzmię nieco mało przekonana do tego tytułu, to tak, jest to jeden z tych komiksów, które akurat w tym numerze jakoś specjalnie mnie nie porwały, ale głównie dlatego, że znając już komiksy Chodorowskiego wiem mniej więcej, czego się spodziewać, więc w przypadku akurat tego shortu nie przeczytałam w nim nic, czego bym już nie znała od tego twórcy, chociaż z drugiej strony rysunki są ciekawe, więc myślę, że warto, jeżeli jesteście fanami. Po tych niezwykle poważnych i pełnych przeznaczenia tematach mamy króciutką przerwę w wykonaniu Juliana Bogdanowicza i takiego jednostronicowego komiksu, który opowiada nam w sumie naszą codzienność. Te komiksy za każdym razem mnie zadziwiają ze względu na to, że one są bardzo bliskie temu, co przeżywamy, a jednocześnie są prawdziwe i humorystyczne i bardzo poważne dokładnie w tym samym czasie. W tym numerze znajdziecie też coś dla miłośników polskiej klasyki. Jest to felieton Tort siekany na plasterki, czyli 50 lat Kajka i Kokosza. Bardzo fajny felieton opisujący właśnie jednych z dwóch najbardziej popularnych postaci w naszym polskim komiksie. Trudno nie znać Kajka i Kokosza, nawet jeżeli bardzo się nie pasjonujecie komiksem, to nie jesteście w stanie przejść obojętnie albo kompletnie nie znając tych dwóch postaci. Są takie historie, są takie legendy, jeżeli chodzi przynajmniej o polskie podania, które nigdy się nie znudzą i można je rozpisywać raz po raz od nowa, począwszy w opowiadaniach, w filmach, jak i właśnie w komiksach. I jak się domyślacie, chodzi tutaj o smoka. Tego smoka, który za dużo pił, zwłaszcza z Wisły, i pewnego jegomościa o ksywie Dratewka. Jest to trzystronicowy komiks, który spodoba się na pewno każdemu, kto lubi właśnie rozpisywanie polskich legend w nieco inny i żartobliwy sposób, a wykonanie, scenariusz i rysunki to Szczepan Sadurski. W tym numerze magazynu klasycznie znalazły się newsy komiksowe, które Według mnie w takiej jednostronicowej formie jak najbardziej się sprawdzają, ze względu na to, że w przyszłości możemy kiedyś otworzyć taki magazyn i na przykład pomyśleć o tym, czym żyliśmy w tamtym czasie, chociaż z drugiej strony, jeżeli taki na przykład dział by się nie pojawił w magazynie, to bardzo prawdopodobne, że nie zauważyłabym tego w ogóle. A jak jest z Wami? Co myślicie o takich działach w magazynach komiksowych? Napiszcie w komentarzach, ponieważ po prostu jestem ciekawa. Czy to tylko ja, czy być może więcej osób ma takie może być, może nie być podejście. Jeśli kiedyś zastanawialiście się, co to jest miłość, to Andrzej Podulka Wam na to odpowie w swoim czterostronicowym komiksie, bardzo fajnym i żartobliwym komiksie, który myślę, że bardzo prawdopodobny, że zdarzył się gdzieś naprawdę. Jestem tego <laughs> niemal pewna. Andrzeju, jeżeli oglądasz ten filmik, napisz, czy to była twoja rozmowa z twoim dziadkiem, bo jestem <laughs> naprawdę ciekawa. Na kolejnej stronie czeka nas króciutki felieton pod tytułem Śmiertelny cios siekierą w Sopockiej Melinie. I jeżeli ten tytuł Was zainteresował, to szczerze polecam, ponieważ czyta się to troszeczkę jak trailer albo jakiś dramat. Ciekawa opowieść, myślę, że warto poświęcić kilka minut na przeczytanie. Jedyny minus w przypadku akurat konkretnie tego felietonu, tutaj wkrada się dość dużo chochlików w tym magazynie, niestety drukarskich, które namotały dość mocno w trakcie wydania. Jest to dość mocno widoczne w trakcie czytania, nawet dla takiej osoby, która jak ja czyta bardzo szybko, więc czasami nie zauważa pewnych przekrętów, pewnych chochliczków, ale one tutaj się strasznie upasły, tak tylko daję znać. Kolejny komiks w tym numerze to mój osobisty faworyt pod tytułem Wstydźcie się. Jest to historia z pewnej starszej pani i pewnego starszego pana, którzy wędrują po ulicach regularnie, nieustannie tą samą trasą. Jak myślicie, co może się zdarzyć? Przyznam, że takiej puenty absolutnie się nie spodziewałam. Jest to mój ulubieniec tego magazynu, chociaż nie ma tu dużo do czytania. Jest to raczej historia, która opiera się na obrazkach, ale co nie zmienia faktu postaci rzeczy, że mnie naprawdę ta historia się po prostu podoba. Na kolejnych dwóch stronach czeka nas top relaksu, a jest to bardzo dobra lektura, zwłaszcza że już jest jesień i nadchodzi zima, więc długie jesienne wieczory przed nami i na pewno przyda Wam się kilka ciekawych tytułów do przeczytania. Fajna lista, myślę, że warto skorzystać. Podoba mi się też układ bardzo skondensowany i nie marnujący przestrzeni. Wiem, mam obsesję na tym punkcie prawdopodobnie, ale już tak jest, ja po prostu nie lubię, jak magazyny czasami robią za duże obrazki i niepotrzebnie marnują przestrzeń. Ale tu jest dobrze. Na kolejnych dwóch stronach mamy komiks Szlachta, który ma dokładnie dwie strony i szybko zamykam, bo możecie przeczytać puentę tego komiksu, ale te dwie strony są doskonałym przykładem na to, że można opowiedzieć ciekawą historię używając dosłownie jednego słowa I dwóch stron. Kolejnych kilka stron to absolutna klasyka. Klasyka od Cazy. I o ile Chodorowskim już troszeczkę się znudziłam, o tyle Cazę wciąż odkrywam i chyba bardziej nawet mi odpowiada jego twórczość, która jest bardzo dziwna, bardzo niedopowiedziana, bardzo czasami myląca, ale też pełna niesamowitych odniesień i korzystająca z wielu bardzo znanych motywów w zupełnie inny sposób. Bardzo fajny komiks. Jeżeli lubicie takie historie, które są totalnie dziwne, ale jednocześnie bardzo zrozumiałe, to mocno polecam ten komiks. A po tak wymagającej lekturze przyda nam się odrobinkę przerwy i mamy tutaj rysunki satyryczne wykonania Bartosz Minkiewicz. Fajne, króciutkie komiksy, które pozwalają nam się zrelaksować i troszeczkę oderwać od tego niezwykle ciężkiego klimatu, który zafundował nam kilka stron temu Caza. Bardzo fajnie, że to się znalazło właśnie troszeczkę tak pomiędzy komiksami, ponieważ kolejne komiksy, które Wam pokażę, też nie należą raczej do tych lekkich. Chociaż zanim jeszcze przejdziemy do poważnych klimatów, mamy jeszcze króciutki komiks od Rafała Szłapy, który przedstawia nam zupełnie nowe losy Kajko i Kokosza oraz ich ulubionego smoka Milusia. Fajna przerwa. Kto z Was nie tylko i wyłącznie czyta komiksy, ale także ogląda seriale i filmy, to wie, że ostatnimi czasy bardzo mocno eksploatowany jest świat komiksów. Na platformach pojawia się bardzo dużo nowych, ciekawych, interesujących tytułów, które właśnie opowiadają losy komiksowych postaci. I mowa tutaj nie tylko i wyłącznie o Sandmanie, Groocie oraz niezbyt udanym wejściu She-Hulk, ale warto poczytać felieton. Fajnie, że jest to felieton, a nie po prostu wyliczenie filmów i seriali, które pojawiły się opartych na komiksach, ponieważ myślę, że taka forma jest ciekawsza, bardziej interesująca. Posłuchać, co ktoś myśli, niż po prostu wyliczyć sobie filmy i seriale. Już prawie dotarliśmy do końca, ale przed nami jeszcze finał naprawdę niesamowitej historii, która jest jedną z moich ulubionych pozycji magazynu Relax, czyli Sangoma Przeklęci z Kapsztadu. Historii bardzo interesującej ze względu na to, że jest to opowieść wielowątkowa, opowiadająca nie tylko i wyłącznie o dyskryminacji czarnoskórych mieszkańców, ale także dyskryminacji, która dotyczy nie tylko i wyłącznie koloru skóry, ale na przykład stanu posiadania albo na przykład stanu zdrowia. Jest to bardzo ciekawy komiks, który na szczęście mamy tutaj bardzo mocno skrócony w tym przypadku, jeżeli nie mieliście okazji czytać poprzednich numerów albo ich nie posiadacie, chociaż szczerze polecam Wam nabyć. Tutaj mamy taki skrót historii, a potem przechodzimy do zawiązania całej opowieści i finału. Jeżeli nie mieliście okazji oglądać poprzednich odcinków przeglądów magazynu Relax, To w dużym skrócie jest to historia pewnego śledztwa. Śledczy Shepard próbuje rozwiązać zagadkę tajemniczego morderstwa na terenie winnicy, na której pracują zarówno biali pracownicy, jak i czarni pracownicy. Morderstwo to naprawdę poważna sprawa, ale sprawa naprawdę komplikuje się w momencie, kiedy okazuje się po sekcji zwłok, że martwy mężczyzna nie tylko i wyłącznie miał AIDS, ale w żołądku znaleziono ludzkie szczątki. Ale żeby nie było aż tak poważnie, 39. numer magazynu Relax od Labrum kończy się małym przymrużeniem oka, konkretnie rysunkami satyrycznymi, ponownie w wykonaniu Juliana Bogdanowicza i opowieści o pewnym aniele stróżu, który naprawdę bardzo ciężko pracuje, nawet aż odrobinkę za ciężko i czasami nawet jemu się powinie noga albo skrzydło. Tak oto kończymy przegląd 39. numeru magazynu Relax od Labrum. Myślę, że był to bardzo ciekawy numer, bardzo dużo interesujących komiksów się znalazło w tym magazynie. Były w tym numerze komiksy takie, które naprawdę bardzo mi się podobały i skradły moje serce, i były też takie komiksy, które określiłabym mianem dobrych, ale nie doskonałych. Absolutnie nie oznacza to, że jest to zły numer magazynu Relax. Chodzi bardziej o to, że ze względu na to, że jest to magazyn i mamy tutaj przypadek taki, że mamy naprawdę różne komiksy co numer, to akurat ten numer określiłabym jako taki solidny, ale nie najlepszy z dotychczasowo wydanych. Ale jest to oczywiście moje subiektywne odczucie podyktowane moimi gustami. Wy możecie mieć zupełnie inne wrażenie, możecie oczywiście napisać to w komentarzach. Myślę, że moimi ulubieńcami z tego magazynu był oczywiście Caza, Wstydźcie się. Te dwa komiksy, które znalazły się na początku, nie bez powodu, myślę, dostały nagrodę Eisnera, ponieważ był to naprawdę wysoki poziom i świetne i interesujące komiksy. No i oczywiście zakończenie opowieści Sangoma, czyli Wyklęci z Kapsztadu. Natomiast najważniejsze pytanie jest takie, jakie według Was były najlepsze komiksy w tym numerze magazynu Relax 39, które były Wasze ulubione, które nieco mniej, na jakie komiksy być może czekacie w przyszłości, czy już nie możecie się doczekać numeru gwiazdkowego, bo podejrzewam, że gdzieś w grudniu ukaże się kolejny numer magazynu. Ja czekam, mam nadzieję, że Wy też. Mam nadzieję, że spotkamy się na kolejnym przeglądzie i mam nadzieję, że ten odcinek się Wam oczywiście podobał. A jeżeli tak, to wiecie co robić. Zostawcie lajka, suba, dzwoneczek. Udostępnijcie to wideo, aby więcej osób dowiedziało się o przeglądzie magazynu Relax i fajnie sobie tutaj będziemy mogli konwersować na temat najnowszych wydań. Natomiast ja bardzo dziękuję Wam dzisiaj za oglądanie i do zobaczenia już w kolejnym odcinku. Dzięki raz jeszcze i pa pa!